Kobiety pytają, proszę księdza, co to znaczy być kobietą? Ja mówię, pani dorosła, nie wie pani. No czytam gazetę, ale w gazetach pisze tak. Co to znaczy być kobietą? No to masz być jak chłop. Masz pić wódę jak chłop, walić z piąchy jak chłop, jeździć samochodem, chodzić ubrana jak mężczyzna, przeklinać jak mężczyzna i się żadnemu chłopakowi nie dać. Teraz sukces. Kobieta z młotem pneumatycznym. Boże, wyzwolenie kobiet. F-16 kobieta. Boże, F-16. Przecież usłyszałem rok temu w radiu na Trójce wielki sukces polskiego prawodawstwa. Kobiety mogą pracować w kopalni na dole. O niczym innym dziewczyny nie marzycie, nie? Świat zwariował. Świat zwariował. Co to znaczy? Pismo nam Święte powie. To jest nieprawdopodobne. Księga Rodzaju, chyba moja ulubiona księga, poza oczywiście Ewangelią. Pismo Święte nam mówi wszystko, tłumaczy nam nas samych siebie. Jeśli chcesz poznać siebie, nie gap się w lustro, tak jak powiedziałem, bo się podłamiesz.